Dzień dobry kochani, z tej strony Mariusz K. Wy go znacie jako Bogdan Maszynista, ale może po kolei. Nagrywam film taki informacyjny, bo mam mały problem. O co chodzi? Chodzi o to, że tydzień temu nic nie mieliście żadnego filmu nagranego, ponieważ aczkolwiek poniekąd uległ awarii mój mikrofon pojemnościowy, przez który zawsze były nagrywane filmy. Uległ awarii do tego stopnia, że no nie da się go już naprawić. Ja na początku myślałem, że ja coś pogrzebałem, no ale po prostu ten mikrofon już swoje odsłużył. Ponad 2 lata u mnie służył, prawie 3. Jestem w trakcie zamawiania nowego mikrofonu. Dość drogiego, dlatego no chwilę trzeba poczekać. Na razie nagrywam z mikrofonu, który mam w słuchawkach, no ale no, różnica dźwięków jest... <laughs> No ten mikrofon jest o wiele gorszy, nie okłamujmy się. Gdzieś tam sobie odsłuchałem materiały, które nagrywałem, więc zdaję sobie sprawę.
91 40 14, przygotuj skład do odjazdu.
Szykuję, dziękuję. A, czyli po tym będzie nas puszczał. Po kibelku. Po kibelku będzie nas... Czekajcie, zaraz wam wszystko tłumaczę, tylko muszę się przygotować. O, matko, koluszki, tak? W koluszkach jesteśmy, no tak. Dobra, mamy. Koluszki, dziękuję, świeci, spokojnej służby.
Wzajemnie, spokojnie, samych zielonych.
Dziękuję.
No i co ja mówiłem? A, o tych mikrofonach. Słuchajcie, no mikrofon jest jaki jest, no mówię, nagram filmik, bo już i tak mi jakby jeden weekend wypadł, gdzie nie było żadnego filmu. A mówię, no nie mogę pozwolić, żeby drugi weekend taki wpadł, no bo to już zacznie się robić problem na kanale. Dlatego nagrywam cokolwiek. Tak samo za jakiś czas powinien wpaść nowy sprzęt, nowy komputer, który też nie mało pieniędzy będzie kosztował. No i wtedy też więcej rzeczy będę nagrywał. Też jakieś streamy będę robił. Na Kicku oczywiście też jestem. Także jak chcecie wbić na Kicka, to czasami tam robię sobie live'a takiego z doskoku. Z reguły przeważnie jest to piątek albo sobota. Także jak chcecie, to też tam możecie wbić. Linka raczej nie będę podawał. Jak chcecie mnie znaleźć, to Mariuszka po prostu i znajdziecie. Więc no jest kilka planów, tylko pierw muszę technicznie to wszystko ogarnąć. Bo teraz jeszcze ten mikrofon mi się rozwalił. Jestem w trakcie jakby składania zamówienia na nowy komputer, więc jest jak jest. Także ten filmik potraktujcie jako po prostu filmik taki informacyjny, co się dzieje, czemu czegoś nie ma, a miało być. Też będę chciał niedługo zrobić kolejną serię z farminga, no, tylko że z 25. Też dziś się przymierzam do niej, ale to dopiero jak będzie nowy komputer, nie? Ja myślę, że no wrzesień, tak połowa września, koniec września, to będziemy tak ostro działać z tymi sprzętami, z tą wymianą. Tak więc wrzesień to będzie taki dziwny miesiąc. Postaram się oczywiście, żeby we wrześniu były te filmy co weekend, no ale to będzie taki kurde okres mega intensywny, jeżeli chodzi o moje życie. No to tyle woli ścisłości, woli informacji dla was. A my lecimy z pociągiem eu07, każdy zna. Mamy 1352 tony, 414 metrów. Wieziemy rury. Dość ciężki skład, jeżeli chodzi o jednego loka, nie? Bo idziemy jednym lokiem, więc no to mamy troszkę ciężki skład, nie? Czekaj, jednym? Jednym jedziemy, tak, jednym. No i macie takie rury.
EU07, 241 numer. No, także my sobie lecimy. Lecimy, bo tu już musimy zwiększyć prędkość, <clears throat> żeby zaraz dyżurny nas nie krzyczał. Tak więc tak to, kochani, wygląda. Dobra, trzeba ostro przyspieszyć. Mamy tutaj 80 planowa. Będziemy się kulać. Na rogowie siedzi bot, dobra, spoko. O, 83 mamy. Tu nas z górki troszkę pcha. Dobra, lekko przyhamujmy. Nas troszkę za bardzo ponosi ta górka. Na rogowie ktoś siedzi, ktoś przyszedł.
7 minut przed czasem jesteśmy. Ciekawe, czy Rogów nas przepuści. O, lag serwerowy. A w Płyćwi widzę, że będziemy mieli prawdopodobnie postój, aczkolwiek tam siedzi bot. Zobaczymy, jak to będzie w Płyćwi. Dobra. Musimy mu troszkę prądu dać, bo już jesteśmy na równym. Dobra, Rogów widzę, że będzie nas przepuszczał. Nie będzie nas zatrzymywał.
Dobra, płycie mamy 14 km. Na razie świecimy na zielono. Rogów, dziękuję za przelocik, spokojnej służby. No i teraz zobaczymy tylko, jak na płycie się zachowa. Tam siedzi bot. Boty to różnie ostatnio działają. Czasami przepuszczają, czasami trzymają. Czasami potrafią wywalić towarowy przed Intercity. Albo też zdarzają się przypadki, że i przed Pendolino. Zobaczymy. O kurwa, znów nam się troszkę pod górkę zrobiło. Trochę hamowałem, się okazuje, że pod górkę mamy. Dałem mu trochę bocznikowania, żeby trochę więcej mocy miał. Ale też nie będziemy przesadzać. <clears throat> 10 km do Płyćwi. O, jak nami szarpie. Ale jak? Na boczny słupek, jak się przyjrzycie, przez chwilę nami szarpało. O, długi skład, 414 metrów, to już nie w kij dmuchał. No i tym bardziej, że pamiętajcie, że jedną lokomotywą idziemy, tak zwanym jednym lokiem. Też robi swoje. O, i poleciał kibelek. Mamy 9 km do Płyćwi. Mam nadzieję, że jakoś to ten dźwięk wam nie będzie przeszkadzał. Bo też innym programem nagrywam, bo też mi się program wysypał. <clears throat> No ale to już długi temat. A my już mamy 17 minut, tak? Materiału, okej. Ja myślę, że tak do 20 paru minut zrobimy, nie dłużej. Bo ja to nagrywam w niedzielę rano, a wy to dostaniecie po południu. Też będę musiał wrzucić to na tubę, żeby to YouTube przerobił. <clears throat> A 7 km do Płyćwi. O, podwójny lok jedzie. O, jest o wiele dłuższy skład. No, jest o wiele dłuższy. Ten sam transport ma, co my. Szrury. Ale było o wiele dłuższy. <clears throat> A już podejrzewam, że było grubo ponad 2000 ton.
No dobra, mamy pomarańcz, czyli na dwoje babka wróżyła. Ja obstawiam, że płyćwia nas ściągnie. Aczkolwiek mówię, no trzeba brać poprawki, bo boty różnie się zachowują ostatnio. No lecimy na ostrzegawczym, czyli pamiętaj, że jak pali się pomarańczowe na szlaku, to znaczy, że coś się dzieje. <laughs> No dobra, mamy zielone. Może jest coś przed nami i nas po prostu zwalnia. Zobaczymy. No, kolejny raz pomarańczowe. Ja bym obstawił, że coś przed nami jedzie. Nie mam mapy podglądowej włączonej, tak bym wiedział. Bo na mapie bym sobie zobaczył, gdzie jestem i co jest przede mną i za mną. Ale nie włączyłem jej. Bo teraz mi się nie chce. Jest zielone. <clears throat> Jest pomarańczowe. No, jaki kolejny semafor będzie? Zielony. Ale to jeszcze jest za wcześnie, żeby się cieszyć. To jest ponad 3 kilometry. To jest jeszcze za wcześnie, żeby się cieszyć z tego semafora.
Oj. Kurwa. 60 na godzinę, czyli prawdopodobnie nas ściąga. 60 jest przeważnie manewrowa, 40-60 to jest manewrowa prędkość. <clears throat> Więc będziemy ściągani. Bo innej możliwości nie widzę. O, tak jak mówiłem, jesteśmy ściągani i mamy czerwone. Było to oczywiście do przewidzenia, bo w plenerze mamy 8:44, 8:54, więc 10 minut mamy postoju w rozkazie. Ale mówię, czasami jest tak, że jak nic nie ma na szlaku, to cię przepuszczają, nie? No ale tu ewidentnie, wczoraj też tutaj stałem. Też świstałem.
No nie mów. Jednak się zrefleksował. Daje nam wyjazd. Okej. No dobra, czyli mamy wyjazd. Dobra, ja kochani będę kończył, nie będę przedłużał, 25 minut materiału, myślę, że to wystarczy, bo wy i tak za bardzo nie przepadacie za SimRailem. Więc to jest tylko taki filmik, który mówi, co się dzieje, dlaczego nic się nie dzieje, dlaczego tydzień temu nie było filmu. Jeszcze raz z mojej strony przepraszam. Postaram się to jak najszybciej naprawić i wrócić do was z seriami, które leciały do tej pory. Także trzymajcie się, pozdrawiam bardzo serdecznie. Do następnego, do usłyszenia. Pa, pa.